Jest coś dyskretnie niepokojącego w szumach statycznych, prawda? Radioodbiorniki i kineskopowe telewizory nastrojone, jakby to powiedział William Gibson, na nieistniejący kanał, wydają z siebie ten dziwny, jednostajny, nie do końca nieprzyjemny dźwięk, przez który, jeśli wsłuchamy się dostatecznie dobrze, od czasu do czasu przebijają się niemal rozpoznawalne odgłosy. Czasami głośniejsze zgrzytnięcia, czasami wisk, czasami wręcz skrawki słów albo muzyki, jeśli przez eter przedostanie się jakiś zabłąkany sygnał. A czasami... Cóż, czasami nie jesteśmy w stanie dokładnie określić, co właściwie wychwyciły nasze uszy. O ile wychwyciły cokolwiek. O ile to nie nasz umysł odruchowo stara się odnaleźć wzorzec w przypadkowych zakłóceniach. Bo tak też działają nasze umysły. Zawsze starają się odnaleźć jakiś sens w często pozbawionych sensu doznaniach. Przypadkowo nakładające się na siebie cienie na drugim końcu korytarza zmieniają się w sylwetkę czającego się na nas napastnika. Niepokojąco brzmiące odgłosy zaczynają sklejać się w melodię zbliżającego się zagrożenia. A przypadkowo zniekształcone dźwięki przebijające się przez szum statyczny w urywki złowieszczych szeptów. Ten ostatni fenomen zyskał zresztą popularność wśród amatorów zjawisk nadprzyrodzonych, dopatrujących się w tego typu odgłosach komunikatów pozaziemskiego pochodzenia albo prób skontaktowania się dusz zmarłych osób z śmiertelną płaszczyzną egzystencji. W taką właśnie amatorkę zjawisk nadprzyrodzonych wcielamy się w Sylvio, niskobudżetowym, niezależnym horrorze produkcji szwedzkiego studia Stroboscope. Miałem tę grę na oku już od wielu lat, bo o ile do dziś pozostaje ona bardzo niszową rzeczą, o tyle opinie osób, którym zdarzyło się w nią zagrać, na ogół są dość pozytywne. Ostatecznie Sylvio okazał się grą co najwyżej przyzwoitą, ale i tak nie żałuję, że w nią zagrałem. Po kolei jednak. Gra ukazała się w dwa tysiące piętnastym roku, a więc jeszcze na kilka lat przed eksplozją nowej fali giereczkowych horrorów niezależnych. Dlatego pod względem jakości produkcji bliżej jej do takich rzeczy jak Slender, Cry of Fear czy S C P Containment Breach, niż do czegoś w stylu Lost in Vivo albo Crow Country. Nie oszukujmy się, gra wygląda dość ubogo, z teksturami niskiej jakości i uproszczonymi modelami otoczenia. Twórcy Sylvio starali się nadać grze unikalnego klimatu, topiąc to wszystko w gęstej, krwiście czerwonej mgle i kombinując coś przy saturacji kolorów. Efekty są... Cóż, dyskusyjne, ale gra jest jak najbardziej czytelna i w dodatku prezentuje się w sposób wizualnie bardzo dystynktywny, więc nie mam aż tak wielkich powodów do narzekań. Grafika jest tu jednak kwestią drugorzędną, bo Sylvio to gra o głosach i odgłosach. Ten aspekt wypada o wiele lepiej, choć też nie bez pewnych problemów. Skomponowana na potrzeby gry muzyka jest naprawdę przyjemna, niestety z powodów licencyjnych nie mogę odtworzyć jej w tym materiale, ale czasami przejścia pomiędzy ilustracją muzyczną rozgrywki są tak gwałtowne, że wybija to z nastroju. Sam ambient jednak, dźwięki otoczenia, szumy wiatru i inne tego typu rzeczy, jest bez zarzutu.
Tym, co zrobiło na mnie największe wrażenie, była gra aktorska. Główna bohaterka, Juliette, ma bardzo wyjątkowy głos. W swoich wypowiedziach posługuje się cichym, zduszonym szeptem.
My name is Juliet Waters. I work as an audio recordist, specialized in E V P, electronic voice phenomena. Or as my friends say, I'm a ghost recorder. But I like to see it more as a two-way communication.
Ta decyzja artystyczna jest szalenie interesująca, bo główne bohaterki horrorów zwykle wpadają w dość nudny archetyp zdeterminowanej, odważnej mimo lęku Final Girl. Juliette nie ma zbyt rozbudowanej charakteryzacji, nie wiemy o niej praktycznie niczego poza tym, że fascynują ją nadprzyrodzone fenomeny, ale samo brzmienie jej głosu sugeruje osobę powściągliwą, metodyczną, ze skłonnością do introspekcji i nie dającą się ponosić emocjom. Daniem głównym są tu jednak oczywiście głosy z zaświatów wychwytywane przez naszą bohaterkę za pomocą mikrofonu kierunkowego i odtwarzane na jej magnetofonie. To wokół tych czynności obraca się pętla rozgrywkowa Sylvio. W grze zwiedzamy kilka rozbudowanych lokacji, w których musimy odnaleźć i z braku lepszego określenia przesłuchać niespokojne duchy. Duchy te mają trudności w komunikowaniu się ze światem zewnętrznym, więc po nagraniu ich głosów musimy je przeanalizować, przewijając je, odtwarzając wstecz, spowalniając albo przyspieszając.
How did you die?
Po odcyfrowaniu komunikatu otrzymujemy wskazówkę, która prowadzi nas do jakiegoś konkretnego przedmiotu albo lokacji, w której musimy zrobić coś, co popchnie fabułę do przodu. Każdy komunikat generuje wskazówkę w postaci wiszącego w powietrzu znacznika. Dla chętnych są też czysto opcjonalne komunikaty do odnalezienia w czasie eksploracji i rozwiązywania zagadek. Bo poza przeprowadzaniem wywiadów ze zmarłymi, czeka nas w Sylvio całkiem sporo bardzo konwencjonalnej zabawy przygodówkowej. Będziemy więc łączyć przedmioty, pociągać za dźwignię, włączać przyciski i odszyfrowywać kody. Gra na szczęście pozbawiona jest nielogicznych, nieintuicyjnych zagadek, zawsze w miarę czytelnie komunikuje nam, czego od nas chce, a jeśli Juliette ma w swoim ekwipunku więcej niż jeden przedmiot, to po wejściu w interakcję z zaznaczonym elementem otoczenia automatycznie użyje tego właściwego. Zagadki są naprawdę dobrze zaprojektowane, wymagają odrobiny logicznego myślenia i eksploracji i generalnie Sylvio jest zaskakująco przyzwoitą przygodówką. A jakim jest horrorem?
E, niezłym, ale stety albo niestety, to już w zależności od preferencji gracza, niespecjalnie strasznym. Głównym źródłem niepokoju są tu nagrania, które musimy w kółko odtwarzać, by wyłuskać z nich zrozumiałe słowa. Są one odpowiednio zniekształcone, by tego typu zabawy sprawiały, by gracz czuł się nieswojo. Poza tym mamy też przeciwników. Juliette prześladowana jest przez śmiercionośne i najprawdopodobniej w jakimś stopniu świadome kłęby czarnej mgły, które od czasu do czasu pojawiają się w każdej lokacji i tropią naszą bohaterkę. Na szczęście są powolne, bardzo czytelnie komunikują swoją obecność, generując statyczne szumy w naszym mikrofonie i ucieczka przed nimi jest dość trywialnym wyzwaniem. Drugim typem przeciwnika są bossowie, którzy wyglądają nieco ciekawiej, jak olbrzymie, utkane z czerni ludzkie sylwetki, ale w bezpośrednim starciu są równie niegroźni. Właśnie starciu. Gra bardzo szybko daje nam do rąk chałupniczo zmontowaną bazukę wystrzeliwującą właściwie wszystko, co wpadnie nam w ręce, od kamieni poprzez kawałki szkła i śruby aż po ziemniaki. Za pomocą tego działa możemy, a nawet musimy, pozbyć się przeciwników albo posłużyć się nim w celu rozwiązania kilku zagadek opierających się na fizyce obiektów. Jego obsługa jest trywialna, warto jednak pamiętać o jak najczęstszej wymianie puszek nadających pociskom pędu. Wszystkie te zasoby bohaterka wozi ze sobą w bagażniku samochodu pozyskanego w pierwszej lokacji, więc amunicji nigdy nam nie zabraknie. Co więcej, w kluczowych punktach każdej mapy znajdują się sterty kamieni i porozrzucane puszki, więc po wyczerpaniu magazynka backtracking jest bardzo rzadkim problemem. Fabuła gry obraca się wokół tajemniczego, zamkniętego w latach siedemdziesiątych parku rozrywki, który wybudowany został na ruinach indyjskiego cmentarza, a w pobliżu doszło do rozpylenia halucynogennych pestycyd. We wszystko to wmieszana jest też jakaś sekta, a głównym antagonistą wydaje się być tytułowy Sylvio, istota, o ile jest to istota, powstrzymująca dusze zmarłych przed odejściem z tego świata. Sporo tu więc dość standardowych motywów grozy, prawda? Ciekawi was teraz pewnie, jak one wszystkie łączą się w spójną narracyjnie całość. Cóż, e, mnie też to ciekawi, bo choć ukończyłem grę, nadal nie jestem pewien, co się w niej właściwie wydarzyło. Sylvio pozostawia nas z całą masą pytań i bardzo niewieloma odpowiedziami, przez co po zakończeniu zabawy, co zajęło mi mniej więcej siedem godzin, nie mogłem odpędzić się od poczucia zmarnowanego czasu. I jasne, niedopowiedzenia w horrorze mogą być fantastycznym i jak najbardziej uprawnionym zabiegiem narracyjnym, ale żeby ten zabieg podziałał, białe plamy muszą być otoczone działającym na wyobraźnię kontekstem, który napędzałby teorie, domysły i dywagacje. W Sylvio niestety tego kontekstu brakuje, przynajmniej na poziomie ogólnej fabuły, bo na poziomie mikro, pogawędek z poszczególnymi duchami działa to naprawdę nieźle. Zawsze udaje nam się wychwycić kilka, kilkanaście słów zarysowujących pewien kontekst, ale resztę musimy dopowiedzieć sobie sami, co zmusza naszą wyobraźnię do bardzo efektywnego działania. Niestety wszystkie te niepokojące konwersacje nijak nie składają się na równie efektywną fabułę. I co prawda trochę mi to psuje, poza tym całkiem pozytywne wrażenia z gry, ale nie zmienia to faktu, że bawiłem się przy Sylvio całkiem przyzwoicie.
Nie jest to w żadnym wypadku jakiś ukryty klejnot ani cokolwiek w tym rodzaju, ale jeśli lubicie tego typu produkcje i uda się wam upolować tę grę na jakiejś wyprzedaży, najprawdopodobniej będziecie się przy niej całkiem nieźle bawić. Gra ma kilka problemów ze stabilnym działaniem. Czasami Juliet blokuje się w jakimś ciasnym kącie, albo przeciwnik nie jest oteksturowany, przez co nie jesteśmy w stanie go wypatrzyć, dopóki nie będzie za późno. Albo gra nie odpala stosownego skryptu, co zmusza gracza do wczytania wcześniejszego zapisu, których niestety nie możemy wykonywać samodzielnie i musimy zdać się na automatyczne save'y podyktowane przez grę. Te są jednak naprawdę dobrze przemyślane. Sylvio zapisuje stan rozgrywki za każdym razem, gdy uda nam się dokonać jakiegokolwiek progresu, nawet tak trywialnego jak odnalezienie jakiegoś bonusowego przedmiotu. Nie jest więc to specjalnie duży problem. Dużym problemem może być jednak, przynajmniej dla niektórych graczy, brak spolszczenia czy nawet sporej części napisów. Tym niemniej, jeśli uda Wam się złapać grę na jakiejś przecenie, lubicie umiarkowanie niepokojący horror i nie przeszkadzają Wam okazjonalne, ale możliwe do zniesienia problemy techniczne, Sylvio może okazać się przyjemną przygodą na dwa trzy wieczory. Przy odpowiednio skalibrowanych oczekiwaniach można się przy tej grze bawić naprawdę całkiem nieźle. Hej, wiecie, że już teraz możecie obejrzeć kilkanaście kolejnych, nieopublikowanych jeszcze recenzji? Osoby subskrybujące moje konto na Patronite od drugiego progu w górę mają dostęp do zakolejkowanych na następne tygodnie materiałów. Nową recenzję publikuję dopiero wtedy, gdy stworzę nowy materiał do kolejki, dzięki czemu moi patroni zawsze mają dostęp do kilkunastu najnowszych filmów na długo zanim pojawią się one na kanale. Plus macie też przedpremierowy dostęp do wideo esejów na moim drugim kanale, a wasze nazwiska lub pseudonimy pojawią się w napisach końcowych, takich jak te, które widzicie teraz. Do tego dochodzi też oczywiście moja dozgonna wdzięczność. Linki w opisie.